Dzień dobry, moi drodzy, Vlogmas dzień drugi. No dobrze, moi drodzy, skoro Vlogmas dzień drugi, otwórzmy sobie kalendarz adwentowy. O, tu mamy akurat dwójeczkę. Więc co dzisiaj nam Święty Mikołaj przyniósł, a dokładnie co mi przyniósł? No, dalej. O, a co to, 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 to? O, zobaczcie, nigdy tego nie miałam do mycia buzi. Taka szczoteczka, super. I coś jeszcze my tutaj mamy. Marion, nawilżająca kremowa maseczka do twarzy, migdał i rokitnik. Super. Jeszcze coś tutaj mamy. Moi drodzy, a ja zadawam tutaj pewnie szeleszczę. O! Terry's Orange White Chocolate. Wiecie, że ja lubię tą białą czekoladę. To jest, to są te czekoladki takie, które przypominają cząstki pomarańczy. I ja mam tą taką kulę dużą. Wiecie, tak chyba otworzę, bo... A jeszcze jest tutaj karteczka, liścik od Świętego Mikołaja. Przepiękne są te kartki, zobaczcie. By uprzyjemnić zimowy czas, wieczór spa zrobić czas. Ho, ho, ho. I dwójeczka, herbatka. Na pewno dzisiaj zrobię, więc to, co dzisiaj miałam w kalendarzu adwentowym numer dwa. Ja z podłogi zaraz się zbieram, włosy już umyłam, wybaczcie, że bez makijażu, ale tak też mnie nieraz widzicie, więc myślę, że nie macie z tym problemu. Dobrze, kochani, zaczynamy drugi dzień vlogmasa. Na razie mi idzie, mam nadzieję, że jesteście zadowoleni, bo powiem Wam, że ja coraz bardziej się zaczynam nastrajać i wkręcać w to codzienne nagrywanie. Kto wie, może sobie przedłużymy do końca miesiąca te vlogmasy? Zobaczymy. Dobra, kochani, ja znikam, a Wy zasiadajcie, zabierajcie sobie coś dobrego do jedzenia, do picia, na co tylko macie ochotę. A my co? Zaczynamy!
Czas na herbatę. Dzisiaj jest zwykła, bo nie mam czasu za bardzo, wiecie, żeby się bawić w komponowanie tej mojej zimowej herbatki, ale powiem Wam, że kocham te herbaty. Sir Williams to jest, to jest jedna chyba z marek, którą kocham i uwielbiam.
Jeżeli chodzi o takie mm, herbaty z wyższej półki, a ta biała z gruszką jest po prostu e, numer jeden w moich smakach, więc zaraz sobie ją zaparzę, oczywiście w zimowym kubeczku, bo jak żeby inaczej. Poza tym duży, starczy mi akurat na tę pracę, którą teraz muszę wykonać. Ale tak, polecam Wam i powiem Wam, że szukajcie tych takich, e, takich torebkach większych. Ja Wam też kiedyś pokazywałam. Jeżeli chcecie obdarować kogoś na święta, to myślę, że to będzie idealna alternatywa. Widziałam też w Rossmannie, że jest kalendarz adwentowy z tymi herbatami i tam macie różne smaki, więc jeżeli chcecie sobie przetestować, nie wiem jaka tam była cena, tam chyba było powyżej pięćdziesięciu złotych. Um, I tak jak pamiętacie, ja jednego roku miałam herbaty, kalendarz adwentowy z herbatami i tamtego nie polecam i to były herbaty jakieś angielskie, kurczę, teraz nie pamiętam. Hmm. Natomiast jestem przekonana, że jeżeli nawet zapłacicie te pięćdziesiąt parę złotych za tę markę, to będziecie zadowoleni. U mnie to zawsze coś w kuchni się dzieje i wiecie co, pomyślałam sobie, muszę to przestawić, że znalazłam resztkę pomidorków, tych papryczkowych, mam cebulkę. Tak, tutaj poprzednio kroiłam focaccię, ale nieważne. I ma, miałam jeszcze buratę, ogórka, a że zaraz muszę wyjść i wiem, że jak przyjdę, będę głodna i pewnie będzie, będę chciała coś na szybko sobie zjeść, zanim, nie wiem, podgrzeję zupę albo podgrzeję sobie drugie danie. Więc pomyślałam, że szybko właśnie wszystko pokroję. Zaleję oliwą, dodam też octu balsamicznego, myślę, że tego, trochę dam jabłkowego też, no i będę miała danie po prostu gotowe, a z olei myślę, że dam olej lniany, tak bardzo go lubię. Oliwę na razie nie, tylko myślę, że to wystarczy. Także wybaczcie, moi drodzy, biorę się szybko za krojenie, bo naprawdę zaraz muszę wychodzić, a chcę to dzisiaj skończyć. Zresztą ta burata już też jakby postała. Myślę, że dwa trzy dni to no miałabym problem, bo byłaby już do wyrzucenia, a jak wiemy, burata nie jest tanim serem. Dobrze, biorę się, kochani, za krojenie.
I'm writing Christmas postcards out by the pool. It's seventy degrees in the shade and the breeze is cool.
Yeah. Even though we don't get snow, I still think it's the place to go.
No dobrze, tutaj mamy już wszystko wrzucone i teraz będę dodawała sól kłodawską. Wiecie, że ostatnio bardzo ją polubiłam, więc myślę, że tyle wystarczy. Może nie będzie za dużo. I teraz tak, olej lniany, tak dość szczerze, obficie, bo też będę sobie, myślę, jakąś grzaneczkę w tym maczała w sosiku. Dobra, może trochę dosyć. E, znalazłam jeszcze taką, taki krem balsamiczny truskawkowy e, z Lidla też, więc też damy. Oczywiście ocet jabłkowy. Dwa takie chlusty. I odrobinę tego bardzo, a jakże cennego balsamico z Francji, którą dostałam od koleżanki. No dobrze, to wszystko teraz wymieszam. Mamy gotowe, wkładam do, zaraz do lodówki, niech to się maceruje. Jak wrócę ze spotkania, to będę miała idealną przekąskę. Czekałam na to zamówienie bardzo, bardzo długo, ale powiem Wam, że jestem szczęśliwa i cieszę się, że powolutku te rzeczy, o których zawsze marzyłam, w końcu są ze mną, w końcu je mogłam kupić. Tak jak mówię, długo na nie czekałam, długo o nich myślałam, z wielu powodów nie mogłam ich wcześniej nabyć. Cieszę się, że ten czas już minął i teraz mogę realizować wszystkie swoje pragnienia, marzenia, no może nie wszystkie, ale te takie, o których od dłuższego czasu właśnie są ze mną i wiem, że i teraz wiem, kiedy realizuję te wszystkie drobniutkie cele, marzenia, zwał jak zwał, to powiem Wam, że wierzę, zaczynam wierzyć w to, że wszystko jest możliwe. Złożyłam, moi drodzy, przepiękny złoty wieszak. Jak nie zapomnę, to go Wam oczywiście podlinkuję. Kupiłam go z myślą właśnie o różnego rodzaju filmach, na zasadzie w przymierzalni, coś takiego. Mam nadzieję, że tu moje szlafroki będą pięknie, idealnie wyglądały. Wiecie, że robiłam ostatnio duże porządki, jeżeli chodzi o szlafroki. Kilka szlafroków jest też u mnie na Vinted, więc jeśli macie ochotę, piszcie do mnie na priv. Podam Wam, jak się nazywa mój login. Nie login, tylko ja to się nazywa ksywka, no pseudonim, jak zwał, jak zwał, na Vinted, żebyście mogli sobie tam wejść, poszukać, poszperać, może akurat coś ciekawego wyhaczycie. Dobra, kochani, cieszę się, spełniłam kolejne swoje marzenie. Cieszę się ogromnie. Właśnie coś takiego hmm, chciałam już bardzo, ale to bardzo dawno sobie kupić.
A, i wzięłam tak dla przykładu, powiesiłam kilka sztuk, bo moi drodzy, zamówiłam do tego również przepiękne złote wieszaki. Tak, na AliExpress bardzo mi się spodobały, jadą już do mnie, więc pięknie będą akurat się tutaj komponowały z tym złotem. No i dobrze, próbka szlafroków. Te krótsze dają radę, ale zobaczcie, to moje takie a la kimono, no takie, ten szlafrok większy niestety będzie musiał wylądować w szafie, no bo sobie nie wyobrażam, żeby, wiecie, on tutaj mi po podłodze się tak szlajał. No więc, ale ogólnie bardzo pięknie to wygląda, tak gustownie. No, dobrze. Jestem bardzo, bardzo zadowolona. Myślę, że efekt końcowy, jak już przyjdą te wieszaczki, to Wam też pokażę, jak to w ogóle wygląda. Moi drodzy, będziemy kończyć tego vlogmasa. Nie wiem, czy dobrze mnie widać, ale tak, jest już wieczór. Ja sobie wyszłam do paczkomatu i na taki też wieczorny spacer. Muszę przewietrzyć trochę głowę, ale pomyślałam sobie, że wezmę kamerę i się z Wami pożegnam. Kochani, dziękuję Wam pięknie za kolejny wspólny dzień vlogmasowy. Mam nadzieję, że było Wam miło i przyjemnie. Co, widzimy się jutro. Do następnego. Ciao!